Dzień dobry, kochane strzelce, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie grudniowe i zapraszam Was, kochani, także do moich usług. W ofercie znajdziecie promocyjny pakiet świąteczny, czytanie roczne plus czytanie ogólne lub przeznaczenie duszy. Dwie usługi praktycznie w cenie jednej, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Znajdziecie również więcej informacji na krolowamocy.com. Właśnie zauważyłam, że nie zdążyłam <laughs> ściągnąć motylka, ale jak wiecie, nie ma przypadków. Kochane strzelce, więc już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że grudzień będzie dla Was miesiącem przemian. Miesiącem bardzo silnie transformującym. Zresztą teraz też będziemy mieli zaćmienie i nów w znaku Strzelca, właśnie w Waszym znaku, więc jest to czas spełniania marzeń. Rok 2022 również będzie tutaj bardzo mocno pod opieką Jowisza, który opiekuje się Waszym znakiem. Czyli jest to przekaz, że prawdopodobnie grudzień lub też przełom roku 2021 i roku 2022 będzie czasem silnie transformującym dla Was. Dobrze, zobaczmy w takim razie, moi kochani, jak Wy wyglądacie w grudniu. Strzelce. Grudzień. Jak Wy wyglądacie w tym miesiącu, kochani moi? Bardzo dobrze. Czwórka buław, czyli tutaj jest szczęście, jest radość, jest ciepło domowe, spokój wewnętrzny, celebrowanie życia. Jest tutaj też bardzo silnie zaznaczona atmosfera domu, więzi z bliskimi też ludźmi, więc mam takie poczucie, że Wy będziecie cieszyć się, radować, tańczyć, śpiewać. Być może przyjdą Wam do głowy nowe pomysły, nowe projekty, które będziecie chcieli rozpocząć w najbliższym czasie, bo czwórka buław też mówi o nowym początku, który ma przynieść nam właśnie satysfakcję i solidne fundamenty pod budowę dalszego życia. Zobaczmy, z czym ta czwórka buław jest tutaj bardzo mocno związana. Z czym ta energia jest tu związana? 7 denarów, czyli Może być tak, że właśnie po okresie jakiegoś zastoju, gdzie niewiele działo się w Waszym życiu, gdzie być może na coś oczekiwaliście, w końcu przyjdą nowe pomysły, nowe plany, pewne sprawy tak jakby ruszą do przodu. Ale ja też mam takie poczucie, że grudzień może być dla Was, drogie strzelce, takim też miesiącem właśnie regeneracji w domu, odpoczynku z bliskimi. Być może co niektórzy wezmą urlop, będą chcieli też wyjechać za miasto gdzieś, ale to z bliskimi osobami, żeby po prostu jakby zregenerować swoje siły, naładować akumulatory, by z mocą i z jeszcze większą siłą podejść do nowych wyzwań, które tutaj jakby no, szykują się przed Wami, ale to są takie wyzwania bardzo, bardzo pozytywne, do których Wy będziecie podchodzić bardzo entuzjastycznie. Także ja widzę Was jako osoby, które delektują się ciepłem domowego ogniska, są szczęśliwe i radosne i wykorzystują grudzień jako czas regeneracji, takie troszeczkę sanatorium. Zobaczmy, na czym warto w grudniu opierać swoje działania. <laughs> 10 denarów. No słuchajcie, tutaj myślę, że rzeczywiście Wasza rodzina będzie bardzo, bardzo ważna. Na czym warto się koncentrować? Na pogłębianiu więzi z bliskimi Wam osobami, zwłaszcza z tymi osobami, które kochacie, z którymi dawno się nie widzieliście. To może być Wasza rodzina, z której pochodzicie. Tutaj widać radość, widać spotkania rodzinne i warto na tym się koncentrować. Ale też powiedziałabym, że <clears throat> 10 denarów to jest w ogóle czas, słuchajcie, gromadzenia także dóbr materialnych. Tutaj dobra materialne mogą być ważne dla Was w tym miesiącu, ale bardziej pod tym względem, że <clears throat> dobrze by było tak jakby być może zaoszczędzić pewne pieniądze, zabezpieczyć swoje dobra materialne, ponieważ dobra materialne w grudniu w pewnym sensie tak jakby przyniosą Wam poczucie bezpieczeństwa, którego Wy bardzo, bardzo potrzebujecie. I tak jakby zabezpieczą byt Waszej rodziny.
I dzięki temu też będziecie mogli odczuwać tę radość i ten spokój. 10 denarów, słuchajcie, mówi także o tym, że naprawdę ważna jest w tym miesiącu rodzina. Spędzenie czasu radośnie i wesoło, to jest bardzo, bardzo ważne. Śmiech, zabawa, wspólne celebrowanie życia będzie Wam dodawało siły, będzie Wam dodawało skrzydeł. To jest dla Was bardzo ważne i bardzo Wam potrzebne, ale także ludziom, których kochacie, którym po prostu na Was zależy. Zobaczmy, co w grudniu powinniście pożegnać, od czego należałoby tutaj odejść, by móc wejść w piękną energię świętowania, radości, celebracji życia. Zobaczmy, co należy tutaj pożegnać. Paź mieczy. Przede wszystkim, wiecie co? Brak tolerancji. Brak tolerancji dla innych ludzi lub też otaczanie się taką energią braku tolerancji na przykład w stosunku do Was. Ponieważ paź mieczy jest osobą, powiedziałabym, szalenie inteligentną, ale bardzo często też niecierpliwą. Taką, która chciałaby mieć wszystko już teraz, chciałaby też, żeby na przykład wszyscy się z nią zgadzali, podzielali jej poglądy. Czyli tutaj, jeżeli Wy chcecie rzeczywiście bardzo pięknie wejść w tą energię świętowania, w tą energię spokoju i harmonii wewnętrznej, a także właśnie w tą energię regenerowania swoich sił i budowania solidnych podwalin pod swoje życie, to należałoby odejść, słuchajcie, od krytykowania innych ludzi, jeżeli oczywiście odnajdujecie to w sobie, tak? Tak jakby jest tu powiedziane, że grudzień nie jest dobrym miesiącem w ogóle koncentrować się na wadach czy jakichś niedoskonałościach własnych czy innych ludzi, tak? Paź mieczy mówi o tym, że jeżeli rzeczywiście będziesz miał taką możliwość, to postaraj się być może być bardziej elastycznym. Tak, myślę, że tutaj elastyczność jest ważnym tematem, co nie oznacza akceptowania oczywiście złych zachowań w stosunku do Was. Ale mimo wszystko ja bym powiedziała, że strońcie od krytykowania, od w ogóle takich negatywnych energii, od niskich wibracji i też nie przyjmujcie, tak, tej krytyki pod własnym adresem. Myślę, że tutaj Wy powinniście bardziej sobie ufać, a krytykę, która może tutaj jakby pojawić się pod Waszym adresem, należałoby po prostu wziąć przez palce i jakby też nie ulegać tym emocjom.
Nie dać się prowokować i wciągać w jakiś taki wir nieporozumień. Paź mieczy też może mówić o tym, że właśnie jeżeli, zwłaszcza ci, którzy na przykład chcą zacząć jakiś nowy projekt, może założyć własną firmę albo poprawić swoje funkcjonowanie w obszarze zawodowym na przykład, to jest tutaj potrzebne zdobywanie wiedzy, czyli po prostu doucz się różnych ważnych dla Ciebie rzeczy. To nie będzie manifestowało się od razu w grudniu, ale w ogóle taka energia pogłębiania wiedzy, zdobywania wiedzy i zdobywania tej mądrości z książek zwłaszcza, tak jakby zasili Twoje korzenie, pozwoli Ci postawić właśnie solidne fundamenty pod Twoją przyszłość. Zobaczmy, o czym warto myśleć w grudniu, drogie strzelce, o czym warto myśleć? Energia wieży. Zobaczmy w takim razie, co to oznacza. I paź buław. Tak, czyli słuchajcie, tutaj ewidentnie dla wielu z Was jest takie przesłanie, że trzeba dobrze się przyjrzeć właśnie swojemu życiu. Odejść od wszystkiego tego, co jest nietrwałe, co jest takie niesolidne. Energia wieży mówi o tym, że nie zatrzymuj na siłę walącej się wieży. Pozwól pewnym rzeczom tak jakby upaść naturalnie, rozsypać się, jakby nie musisz tego kontrolować, nie musisz tego na siłę zatrzymywać, tak? No właśnie, tutaj jest powiedziane, nie zatrzymuj niczego na siłę. Jeżeli coś ma się zakończyć, jeżeli coś ma się przetransformować, to to i tak się wydarzy, czy chcesz tego, czy nie. A energia wieży tutaj bardzo często jest informacją taką odgórną, że pewne zmiany, zwłaszcza w obrębie właśnie Twojego domu, Twojej pracy, Twoich relacji z bliskimi ludźmi, one będą się zmieniać, one będą ewoluować i te zmiany mogą wydawać się w pewnym sensie dla Ciebie na przykład trudne, tak? Możesz na przykład nie czuć zgody na to, żeby coś się zmieniło w Twoim życiu, zwłaszcza w tym najbliższym obszarze, ale energia Pazia Buław mówi o tym, że właśnie jeżeli ta wieża, tak, zawali się, runie, to pokażą się nowe możliwości, pokażą się nowe horyzonty. Ty zyskasz wolność i swobodę. Właśnie tutaj brakuje tej elastyczności. Ten paź mieczy jest bardzo taki sztywny. On w ogóle chodzi po cienkiej linie. On nie ma pod sobą solidnych fundamentów, tak? Nie ma. Natomiast paź buław, on jest radosny, on jest, powiedziałabym tutaj, w euforii. Przestrzeń wokół niego jest pusta, co oznacza, że pokazują się nowe horyzonty. Że kiedy ta wieża się zawali, że kiedy ta wieża się rozsypie, to na tak zwanej pustyni, gdzie możecie mieć poczucie, o rety, teraz już nic tutaj nie ma, właśnie jest możliwość kreowania swojego życia i jest ta wolność. I Wy się pokazujecie tutaj jako osoby, które po różnych trudnych zakończeniach czy doświadczeniach będą właśnie odzyskiwać tę radość, będą odzyskiwać tę euforię, ten potencjał będziecie wyzwalać, potencjał twórczy. Ja myślę, że tutaj wielu z Was będzie myślało o jakiejś zmianie zawodowej w najbliższym czasie, ale też pewne zmiany będą dotyczyły, słuchajcie, Waszego domu i Waszego życia, być może też relacji z Waszymi dziećmi, które tutaj też się pokazują jako bardzo, bardzo ważne. Dobrze, zobaczmy, jaki powinniście zrobić następny krok, by wejść przepięknie w energię właśnie czterech buław, czyli w energię szczęścia, sukcesu, obfitości. Wasz następny krok sam się pokazał, rycerz denarów, czyli powiedziałabym tak, tutaj trzeba, słuchajcie, nastawić się w grudniu na działanie rzetelne, bardzo konsekwentne. Tutaj wymagana jest od Was pracowitość. Pracowitość w obszarze, powiedziałabym, Waszego życia, wiecie co, nie tylko zawodowego, ale też, powiedziałabym, praca troszeczkę nad swoim nastawieniem. I o co tu chodzi? Bo z jednej strony grudzień pokazuje się jako czas takiej właśnie regeneracji, odnowy, spędzania czasu z bliskimi, a z drugiej strony pokazuje się energia zachęcająca właśnie do pracy. Ja bym bardziej powiedziała, że tu chodzi o to, że Ty potrzebujesz zrozumieć, że aby postawić stół na czterech nogach, dom na solidnych fundamentach, nie zrobisz tego w jeden tydzień, nie zrobisz tego nawet w miesiąc. To jest proces. To jest proces. I tu masz też powiedziane, że otwórz się na podążanie w nieznane, chcę powiedzieć. Podążanie w nieznane.
I jest tutaj także też potrzeba, słuchajcie, w tą drogę zabrania doświadczeń. Doświadczeń związanych z być może waszymi błędami, które wcześniej popełnialiście. W ogóle taka świadomość też własnych błędów będzie tutaj Wam bardzo pomocna, ponieważ pokazuje się tutaj zakończenie jakiegoś etapu w Waszym życiu. Coś, co jakby ma Was uzdrowić. Coś, co wpłynąć ma bardzo korzystnie na Was i ma wyzwolić w Was potencjał. Grudzień jest właśnie miesiącem wyzwalania potencjału. Stąd też być może pokazał się tutaj motylek, którego nie zdążyłam zdjąć przed nagraniem, bo zapomniałam, tak? Ale tu jest właśnie to uwalnianie tego potencjału. Tu jest właśnie też zrozumienie, że ja potrzebuję cierpliwości, wytrwałości, hartu ducha. Potrzebuję być uziemiony, tak? W tym, co robię. Nie mogę działać pochopnie, bo tutaj możecie mieć na przykład takie tendencje do podejścia do różnych tematów na przykład bardzo, bardzo entuzjastycznie, tak? Ale żeby właśnie przepięknie wykorzystać energię pazia buław, który jest odważny, który jest charyzmatyczny, który tutaj nie boi się nowych wyzwań, to trzeba też dobrze się uziemić, żeby tę energię właśnie zmaterializować. A żeby ją zmaterializować, to jest potrzeba wykonywania każdego dnia jednego małego kroku w stronę realizacji własnych marzeń, w stronę wyzwolenia własnego potencjału, tak? Zobaczmy, moi kochani, jak Wy widzicie grudzień. Jak Wy widzicie tę sytuację, w której jesteście? Jak Wy widzicie grudzień? Rycerz mieczy, czyli obudzi się w Was także taka chęć do zawalczenia o własną prawdę. Obronienia siebie też w jakimś temacie. Będzie jakby Wy będziecie widzieć w grudniu własny cel, własną drogę. I powiedziałabym, że mimo wszystko nie będziecie tutaj oglądać się na przeszkody, które gdzieś mogą się pojawić. Jak Wy to widzicie? Wy jesteście, słuchajcie, nastawieni na komunikację jak najbardziej z innymi ludźmi, ale to jest taka komunikacja, powiedziałabym, By właśnie obronić jakby swoją prawdę. By stanąć za sobą murem. Ja bym też powiedziała, że możecie mieć taką troszeczkę tendencję w grudniu do nieprzebierania w słowach. Ale myślę, że to jest właśnie coś, na co też trzeba by było troszeczkę zwrócić uwagę, dlatego że może to wywoływać pewne konflikty. A widać tutaj, że rodzina i relacje rodzinne, czy też relacje z ważnymi dla Was osobami będą bardzo istotne i tak naprawdę z pewnego powodu są Wam potrzebne też. Tak? Natomiast tutaj, jeżeli pokazują się jakieś trudne doświadczenia, pokazuje się właśnie jakaś taka energia transformacji i zmiany, to jest tutaj powiedziane, że pozwól temu się zmienić, pozwól pewnym rzeczom się przetransformować, ale mimo trudności, mimo tak zwanej wieży, mimo przeszkód, nie trać tego celu z oczu, tego Twojego celu, tej Twojej drogi. Nie trać tego, tak? Nie trać. Dobrze, zobaczmy tutaj, jakie są wpływy z zewnątrz. Jakie są wpływy z zewnątrz w grudniu dla strzelców? Siódemka buław. No słuchajcie, tutaj na otoczenie zewnętrzne zwróciłabym też uwagę, bo może być tak, że pewne osoby będą tak jakby chciały na Was wywierać presję. Być może będą chciały coś osiągnąć. Być może będą chciały też wprowadzić jakieś zamieszanie. Tutaj macie powiedziane, że nie dajcie się prowokować, bądźcie uziemieni, koncentrujcie się na jakby własnych granicach, otwierajcie te granice dla tych, którzy jakby mogą wejść, ale też zamykajcie dla tych, którzy są tak jakby niepożądani, tak? Nie przyjmujcie pod swoim adresem krytyki, uwag jakichś takich bardzo bolesnych. Miejcie na uwadze, słuchajcie, własną prawdę. Własna prawda tutaj jest dla Was bardzo, bardzo ważna. Może być też tak, że niektóre osoby z otoczenia będą się izolowały, ale ja bym bardziej powiedziała, że jeżeli rzeczywiście pewne osoby by się izolowały, to też nie zmieniaj tego na siłę. Bo jeżeli pewne osoby będą się izolowały, to też troszeczkę mówi to o tym, że jakby one nie mają dla Ciebie najlepszego wpływu, tak? Tutaj siódemka buław mówi też o takim podłożu konfliktowym, o tym, że mamy poczucie, że nie wszyscy jakby dobrze tutaj nam życzą. Więc ja mówię, koncentrujcie się na tych ludziach, z którymi Wam jest po drodze. Dobrze, zobaczmy, jak Wy kończycie ten miesiąc. Jak kończycie ten miesiąc, w jakiej energii? W energii asa mieczy, czyli Wy robicie, słuchajcie, porządki. Ewidentnie. Tutaj mamy wyjaśnienie konfliktów, być może też odcięcie od pewnych trudnych sytuacji. Wy wchodzicie na wyższy poziom. Są tutaj też olśnienia, objawienia Waszego umysłu, tak? Zobaczenie pewnych rzeczy jasno i wyraźnie. Być może rzeczy, które właśnie były głęboko ukryte, które były zamiatane pod tak zwany dywan. Jakby Wy do tego wszystkiego dotrzecie. Tu jest ewidentnie energia czystki, porządku, w ogóle porządkowania swojego życia. Nierzadko też energia asa mieczy mówi o kwestiach na przykład rozwodowych, ale w związku z tym, że jest nas tak dużo, to trudno byłoby powiedzieć, że dotyczy to wszystkich osób. Natomiast energia dla wszystkich to jest energia wyjaśnienia różnych trudności, nieporozumień i konfliktów. Poprzez odwołanie się do faktów, czyli Wy wychodzicie z tego miesiąca, powiedziałabym, jako osoby, którym się rozjaśnią pewne rzeczy. Mało tego, otwieracie się na nowy początek. Być może na nowe uczucie, na nową pracę, czy pomysł na biznes i powiedziałabym też, nauczcie się chronić to, co w Was piękne, delikatne i wrażliwe, ale też chcę powiedzieć, że tutaj w grudniu dobrze by było działać przez pryzmat Waszego serca i bardzo proszę, żebyście nie utożsamiali tego z tym, że na wszystko się godzicie, tylko bardziej chodzi o to, że to, co robisz, to, co mówisz, staraj się, żeby było z najwyższym dobrem dla Ciebie i być może też dla innych osób. Dobrze, jaka nagroda Ciebie czeka w grudniu? Jaka nagroda do Ciebie przyjdzie? Niespodzianka, nagroda. 10 buław, czyli tak jest, zakończenie bardzo trudnego i obciążającego etapu w Twoim życiu.
I to jest nagroda, czyli pewne rzeczy zostaną dokończone. Ja bym powiedziała, że dla Ciebie grudzień jest miesiącem podsumowań i otwierania się na nową wiedzę, nowe pomysły, nowy początek. Ja to bardzo mocno czuję, słuchajcie, dla jednych na niwie zawodowej, gdzie rzeczywiście tutaj będziecie pewne pomysły wdrażać w życie lub myśleć bardzo intensywnie o tym, jak to wszystko rozpocząć. A dla innych osób ja po prostu czuję tutaj bardzo duże zmiany na polu rodzinnym, zawodowym, to już mówiłam, rodzinnym, relacyjnym. Ale w konsekwencji widać, że jakby te zmiany przyniosą Wam korzyść, przyniosą Wam nowe możliwości i nowe horyzonty. Następuje zakończenie czegoś, co bardzo Was obciążało. Teraz już będzie tutaj droga prosta. Droga prosta do celu, dokładnie tak. Prosta droga do celu. I ja też widzę w Was taką troszeczkę bezkompromisowość i myślę, że z jakiegoś powodu może to być dla Was ważne. Tak? Bezkompromisowość. Czyli nie będziecie tutaj godzić się na wszystko. No to dobrze. Zobaczmy z kart mocy, jakie jest dla Was przesłanie na ten miesiąc. Zapraszam Was, kochani, do pakietu świątecznego. Czytanie roczne, czytanie indywidualne lub przeznaczenie duszy lub do innych usług. Wszystko w opisie pod filmem bądź na krolowamocy.com, a przesłanie dla Was to: przyjrzyj się swoim myślom. Myśli są materią, co oznacza, że to, o czym myślisz, staje się prawdą. Idąc w myśl tej teorii, jak chcesz być spełnionym i szczęśliwym, kiedy w tobie dominuje niepokój, strach, iluzja? Zastanów się więc, czy twoje myśli cię wspierają, czy może odbierają moc. Ale ja ewidentnie widzę, że tutaj właśnie jest także porządek w sferze mentalnej i zrozumienie, że w dużej mierze sam siebie obciążałem poprzez własne myśli. I tu jest właśnie dotarcie też do tego jakby źródła, do tego sedna prawdy, tak? Że nie tylko inni być może mi dokładali tych ciężkich bagaży, ale ja sam czy sama też w dużej mierze to wszystko niosłam na własnych barkach. No dobrze, kochani, to ja Wam życzę wszystkiego pięknego, dużo, dużo spokoju, przepięknych świąt Bożego Narodzenia, jak to cudownie, że to już ten czas. I zapraszam Was oczywiście do kontaktu. Dziękuję, że jesteście. Buziaczki dla Was, kochani, i pa pa!